Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie recenzja boxa, boxa, który przyszedł do mnie z zagranicy, z sklepu gearbest kropka com. Smowell D P V pięćdziesiąt. Miałem do wyboru kilka boksów, wybrałem sobie ten. To jest mój pierwszy ogólnie boksik, taki poważniejszy, jaki posiadam. No, opakowanie bardzo ładne. Z przodu mamy widocznego boksa, tutaj mamy logo firmy, tutaj mamy model, czyli D P V pięćdziesiąt. Tu mamy oczywiście Q R kod, znów logo, kolor tegoże boksa, to jest wersja czarna akurat. No i z tyłu oczywiście Made in China. Cena tego boksa to około trzydzieści dolarów, więc no myślę, że nie jest zbyt wygórowana, nie za wysoka ta cena. W środku znajdziemy oczywiście boksika. Prezentuje się w ten sposób. Boksik, mamy trzy przyciski, push button, który uaktywnia nam baterię, plus, minus, mamy oczywiście reset. Ładowany jest od dołu portem micro U S B. Na dole mamy kanały wentylacyjne, żeby akumulatorek nam się nie przegrzał. Gwint pięćset dziesięć, czyli tak naprawdę standard, jeśli chodzi o boksy. E, maksymalna moc tego, że boksa to pięćdziesiąt watów. E, pin oczywiście jest ruchomy. E, wyświetlacz O L E D o przekątnej zero przecinek sześćdziesiąt sześć cala, jak podaje nam producent. E, podaje nam e, pojemność baterii, rezystancję atomizera, e, wybraną moc e, bądź napięcie, ostrzeżenie o wysokim napięciu e, i ostrzeżenie o niskim e, napięciu. Pokażę Wam, jak to wygląda. E, teraz mamy tutaj pokazane, że jest zero watów, bo nie jest podłączony żaden atomizer. W tym tutaj górnym rogu mamy e, daną, to jest jaka jest oporność parow-, tego parownika podłączonego do e, naszego boksa. Na dole jest napięcie, które jest wytwarzane. To za chwilkę Wam pokażę po podłączeniu atomizera, jak to wygląda. E, pracuję w dwóch trybach. E, w trybie mechanicznym i w trybie mocy. Na czym to polega? Podepnę sobie Kayfuna w wersji czwartej. E, zobaczycie, jak to wygląda. Ustawimy sobie na e, Tryb, mm, tryb watowy. No i aktualnie tutaj nam się podświetla. O, teraz wyskoczyło, check atomizer. Już zaraz. A, miałem chwilę dokręcić, to tak. Mamy teraz tak pokazane, że mamy oporność zero pół, jak dobrze widzę, zero przecinek siedem, tak? zero przecinek pół ohma. I podczas naciśnięcia power buttona oczywiście podświetla nam się bardziej ten ekran OLEDowy. I na dole tutaj pokazuje się napięcie, jakie ten boksik wytwarza. Mamy sześć i pół watów. Wytwarza nam napięcie trzy i jeden wolta, jak zauważyliście. Jeszcze raz przybliżę bliżej trochę. I wytwarza zero przecinek pół ohma, trzy i jeden wolta. Yy, dobra, podkręcimy sobie do, no na przykład dziesięciu watów. Podkręcimy do dziesięciu watów. Tak, jest dziesięć watów. Nadal to samo napięcie. No wiadomo, jak im wyższa ilość watów, tym napięcie będzie się zwiększało. Teraz ten y, tryb mechaniczny. Oczywiście, żeby zmienić tryby, naciskamy trzy razy powoli e, nasz ten. Tutaj mamy dwa pozycje. Jest wattage mode i mechaniczny mod. I teraz mamy tryb mechaniczny. Na czym ten tryb mechaniczny polega? Mamy tutaj napisane, że jest aktualnie ustawione zero watów. zero watów. A co będzie, jak naciśniemy power button? Automatycznie do oporności grzałki boksik dopasuje nam, ile watów jest do niego potrzebnych. Oczywiście pięcioklik. Do wyłączania mamy goodbye. Przy włączaniu mamy welcome. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, moc może być regulowana w zakresie od sześciu do pięćdziesięciu watów, skok co jedną dziesiątą wata. Ehm, oczywiście możemy sprawdzić atomizer, yy, jaką ma oporność. Yy, ten box obsługuje oporność od zero przecinek dwadzieścia cztery ohma do czterech ohmów. Ja zacząłem zakręcić grzałki, podłączyłem swojego Mutation X. No i niestety oporność była zbyt niska i wystąpił taki błąd. Za chwilę Wam pokażę. Może się uda włączyć. Nie, nie wyłączaj się. Pokazuję po prostu check atomizer. A rozłączymy sobie mod watowy mod. Zaraz chwila, chwileczkę. O.
Odkręcimy sobie troszkę. O, i wyskakuje błąd. Check atomizer. Eee, dobra, przejdźmy dalej, z czego się składa jeszcze zestaw, bo tak mówiłem. Kluczyk. Kluczyk imbusowy. A do czego ten kluczyk? Kluczyk jest potrzebny po to, aby wymienić sobie yy, akumulator. Tutaj ten boksik obsługuje akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Ja tutaj miałem, mam wsadzonego Efesta i starcza mi naprawdę na długo. Ładować oczywiście można przez port U S B, lecz no, ładowanie będzie dość długie, więc ja po prostu wyciągałem akumulator do ładowareczki sieciowej i tak to się ładowało. No i oczywiście wiadomo, w zestawie jest kabelek U S B i jakaś tutaj mała instrukcja obsługi, jak to wszystko ma działać. Jak podaje producent, oczywiście jest brak możliwości wapowania przy jednoczesnym ładowaniu, więc nie ma tak zwanej fajnej, ulubionej funkcji pass-through. Zabezpieczenie przed zwarciem to jest standard. No i oczywiście boksa nie użyjemy, jeśli atomizer nie będzie podpięty. Bardzo fajnie sprawdza się z większymi atomizerami. Mam tutaj na myśli e, Genitank Mega, tak? Genitank Mega, jakieś takie większe bomby e, i bardzo fajnie naprawdę to wygląda. A jak ten atomizerek się sprawuje, jak ten box się sprawuje, przepraszam, możecie zobaczyć na recenzjach, które są na kanale. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć i trzymajcie się. Do następnego razu.